Tam lecieć po kartę?
Bardzo dobrze ci idzie ostatnio.
No, cały czas.
Radzisz sobie niesamowicie.
Kurwa, ale teraz zobacz jak... Ale zobacz jak mapa jest, teraz to mi nie pójdzie dobrze, kurwa, na tysiąc procent, rozjebią mnie.
O, o.
Chyba, że wszyscy lecimy.
Teraz potrzebuję obstawy.
Resurgence.
A, można.
Dobra, ja mogę skoczyć.
Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster.
Lecę po Helkę.
Enemy soldier incoming.
Dobra, a ja sprzątam.
Dobra, ja już podpalam. A już jest tutaj. Ktoś biegnie.
Ktoś tu jest.
Jestem tam, gdzie łódź normalnie by była.
A co tam robisz?
Zabijam.
To co, to co Agata umie robić najlepiej, czyli to zabije.
To co, tygryski lubią najbardziej.
Dobra, idziemy.
<laughs>
Mamy to.
Miód. Ale skoczek.
Target down.
Kurwa, jak skoczył, co?
Marking the rest of them.
No.
Mamy transport, czy nas oszukali?
Coś nam zajebał.
Ja tu na łodzi jestem, a tu nikogo nie ma.
Ej, no ja mam kartę, miałem być, miałem być chroniony.
A helikopter nam rozjebali. Nie ma mnie.
Kurwa, Agata. Kierowcę nam zajebali, kurwa.
U mnie cisza.
<laughs> Kierowcy bombowca. Do auta.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Auta, nie po drodze nam, kurwa, auto. Dobra, lecimy do auta.
Kłada mam na lewo.
To jest ten motorek, kurwa, ostatnio nim jechałem, to taki jest. Uważaj. Dobra. Jestem. Dobra, wyczyszczę nam tam.
Jak ja
U mnie cisza.
Żebyśmy nie, żebyśmy nie mieli,
jestem za wami.
Le,
Enemy dropping into the A O.
żebyśmy nie mieli niespodzianek.
leje. Nie ma.
Czekaj, bo mi motor się przewrócił, kurwa.
Wszyscy leżą.
Aha. Dobrze, że nie razem z tobą.
No właśnie ze mną.
Jeszcze, jeszcze stoję.
Idę pieszo.
O ja.
We've located the rest of them.
A, no ja tu sobie poradzę.
Pięknie. <laughs>
<laughs> Gdzie dwóch się bije.
Agata, nie wiem, kto ci dał, nie wiem, kto ci dał prawo jazdy, ale na pewno był pijany.
Mark remaining operators from that squad.
Ale dobrze zrobił, nie?
Hunt them down.
<laughs>
Dobra, bierzcie.
Loadout drop headed your way.
Bierzcie, jedźcie z tego wszyscy.
All squad mates are in the safe zone. You're losing ground. Move it.
Jakiś Ukrainiec chciał dołączyć. Jakiś wasz znajomy?
Kurwa.
Only ten left.
A nawet nie
Ja
Mój nie.
wiem, chyba mój.
mu kurwa dołączę.
Twój kolega?
Snajper wali gdzieś. Tak, mhm.
Enemies are dropping into the area.
Po fachu.
Watch the skies.
Poznali się na froncie.
Dokładnie. Zabił ruskich. To go zaprosiłem.
O, wróg w pobliżu.
Wyście jeszcze dropa nie zrobili, czy co?
Dawid.
Jest na dachu.
Na dachu macie, no. O jebany snajper, ale mi wykurwił. pięćdziesiąt dwa, jak mi wyjebał, kurwa. No
Enemy soldier incoming.
W pobliżu?
skurwysyn.
E, koło helki jest.
Friendly loadout drops on the way.
Wziąć reanimację teraz, kurwa, załatwić. Uwielbiam tych kurwa kamperów.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Kurwa, całą amunicję wyjebałem.
Get hunting.
Łódka przypłynęła.
Co przypłynęło?
Łódka przypłynęła.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Na dachu jest. W tym małym daszku tutaj.
Hostile U A V in the area.
O kurwa, o, to już gracz jest. Na górze.
Kurwa.
Na tym małym daszku, no właśnie na tym małym. O, wziął mi specjalistę. Siedzi, siedzi na górze cały czas. Tam gdzie to działko jest.
Vengeance. You're redeploying.
Tu. O, kurwa, z pistoletem.
Your squad mate's back on station.
Nie ma, kurwa, leży. Specjalista chyba twój tu będzie.
Enemies dropping into the A O.
O, tu jest mój, dobra. Ja pierdolę, nic nie widzę. Tu z lewej, o, ale goni mnie.
Będzie chuj w plecy strzela.
Target down. Marking the rest of them.
Podgracz. Nie żyje.
Squad's in the safe zone. Got gas moving in.
Ja pierdolę.
Mark remaining operators from that squad.
Co ty? O kurwa, gracz!
Hunt them down.
O, gracz, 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 gracz.
Enemies are dropping into the area.
Zaznaczyłem wam, leżę, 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 odpocznę, podnieście.
Watch the skies.
Żółty, kto jest Dawid, to ty jesteś przy mnie.
I już czekaj, bo go muszę zabić. O chuja.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Zabij go, kurwa, zabij go.
Czekaj, bo jeszcze jeden tu.
Dobra, już jest szefa, dzięki bardzo.
Jeszcze jednego mam.
Zajebał.
Leży. Dobra, mam go.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Jeszcze kurwa jeden.
Get it done. Kill confirmed.
Dobra, zabity.
Located the rest of them.
Gdzie są kurwa moje bronie?
Jak ktoś tu jeszcze strzelał. A B S P pokazuje przy samochodzie jednego, o właśnie. Leci.
We've got ten squads active in the field.
Mam cię, kurwa. Stąd leci jeden.
Ten ci jakiś?
Enemy soldier incoming.
Na dachu wylądował, no co za chujek.
Strzela to, nie?
Fire sale is active.
Nie wiem skąd.
Buy station prices are adjusted.
Złamany.
Resurgence is about to end. Make it count. Mark remaining operators from that squad.
Jeszcze coś leci.
Hunt them down. Enemy dropping into the A O.
Mam cię.
Nie, kurwa, to co ich tu tyle?
Waliła się zdarło.
Gdzie?
Enemy U A V is online.
Biegnę.
Your squad made it to the safe zone.
Dobra.
Kurwa, coś mi tu wylądowało.
Inbound.
Na dachu jest.
A przy sklepie jest chyba paru.
Coś wam pokażę, coś wam pokażę teraz. Proszę bardzo.
Kurwa, leży. To jest, bot mnie zajebał, ja strzelam do tego typa na dachu.
Patrz.
Fire sale's over. Adjusting prices. Enemy soldier incoming.
Tu są twoje jak coś.
You have reinforcements inbound.
Okej. <clears throat> Okay. Lecę.
Działko rozłożone. Tu, tu jest ranika.
To jest specjalista.
Broni mojej nie ma. Dobra.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Znowu ten chuj na dachu.
No tam kurwa siedzisz.
Ale działko go załatwi. O, działko otworzyło.
Close. No more second chances.
Dawid, wziąłeś może przypadkiem moją broń? Czy tylko mi się zdaje?
You got four remaining.
Nie, ja mam swoje.
Stay sharp.
Tu jakaś leży.
Supply crates have been restocked.
Jaką miałaś?
Load up.
A tu jest sorki, widzisz? Klepa i cię oskarżam.
Przeproś. Błagaj.
Przepraszam, przepraszam.
Na kolana.
Kajam się. <laughs> Kurwa, to jest przesady.
No już nie, to już nie.
<laughs>
Nie no,
Sobota.
Ej, ja mam dużo kasy.
żartujemy.
Sobota.
<laughs> Nie środa.
Chodźcie, ja bym... Reanimację weźcie, tutaj leży.
Still operational in the A O.
Hello.
Idę.
Czekaj.
Chcę coś komuś kupić, coś, my jesteśmy bardzo bogaci.
Yy... Dobra, bo...
Za dużo kasy mamy, no.
Ja B S P już kupiłem.
Obrzydliwie. Możemy sobie kupić specjalistę i go
Co chcecie?
Obrzydliwe, no jak...
wyjebać.
Still have squad mates outside.
Ale ja nie no, bez przesady już nie bądź taka rozrzutna, kurwa,
Nie.
<laughs> Kupmy,
Agata.
Three, don't let up now.
kupmy go i wrzućmy go do wody. <laughs>
Precision airstrike standing by.
Kurwa mać, nie no to już jest... To już jest przegięcie.
Nalot lepa.
Kurwa, co wy tak rzucacie ty? Na prawo, na lewo.
Chłopie, to bogato
Kto biednemu zabroni
Precision
robię.
bogato żyć?
airstrike ready for tasking.
No właśnie.
Nie. Macie tu zrzut, jakby ktoś chciał.
Hostile U A V in the area.
Ja dziękuję.
Chodźmy, przemieszczajmy się do góry, do góry. Korona jest, musimy ją zajebać, żeby się nie odrodzili.
W prawo, w prawo, w prawo. Może to?
Jak ty już tam jesteś. O, snajper tam jest.
No ale to nie znaczy, że wygram.
Enemy U A V is online.
Dawid mówi, jestem i gleba.
Enemy deployed an advanced U A V.
Nalot tam poszedł.
Kurwa, wyrzuciłem gdzieś B S P przez przypadek.
Enemy dropping into the A O.
Kurwa. O, mam.
Kamizelkę chce?
Ej, Agata, nie macie.
No nie ma, bo trzeba kupować.
No jak ci kupię, jak sklep zamknięty, kurwa.
Patrz teraz.
Get your squad to the
Patrz na
Poświęcę się.
safe zone.
Pawła.
Leave no one behind.
O, jeszcze mnie zle...
Sklep zamknięty.
Ach, kurde, mnie tu dojebał.
Sam sklep.
Aj, kurwa.
Na górze jest dwóch.
Idę, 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 idę.
Jakiś Jacek.
Aj.
You're in the lead.
Dobra.
Kurwa mać, kurwa,
O kurwa.
Now finish it.
tak
No ale dobrze, no. Top four.
Three squads left in the war zone. Stay alert. We lost that one, but we'll get a W next time.
Źle nie było, mogło być lepiej.
Nie żart.
Czwarte miejsce jest ok.
Oh.